Ktoś, chcesz jak palet, jak no, zrobić, no. Na pewno ja no. no się przestaję. A no może być zmieszny Okej, okay, no To no ja za ten trudny jeszcze Krystyna? A kto? Krystyna, tak? Stoję. Ale Chce, żebyśmy już nie Chcę, żebyśmy, że dom przyjechali. Chciałem. Nie pytam. Co robimy, gdzie jesteś? ¡Gracias!